Witamy na D V D dotyczącym modeli firmy H P I w dużej skali.
Welcome to the H P I large-scale video. In this video, we will show you how to handle H P I large-scale models with real gasoline engines.
Na tym filmie zaprezentujemy Wam, jak radzić sobie z modelami H P I w dużej skali z prawdziwymi silnikami benzynowymi.
We recommend that you watch the general Getting Started section for all cars on this D V D first for more information about R C cars.
Sugerujemy, abyś najpierw zapoznał się ze wstępem zawierającym ogólne informacje dotyczące samochodów sterowanych radiowo. Jak zacząć? Tylko kilka czynności jest koniecznych, aby przygotować Twój model do pierwszego użycia.
Only a few steps are necessary to prepare your car for its first run. But don't forget that it is still essential to read the manual that comes with your car.
Nie zapominaj jednak, że powinieneś przeczytać instrukcję, która została dołączona do Twojego modelu. Bardzo ważne jest, abyś zapoznał się ze wskazówkami dotyczącymi bezpieczeństwa podczas obsługi modelu z silnikiem benzynowym.
It's especially important that you read and understand all safety guidelines stated in the manual for handling gasoline-powered cars.
Po pierwsze, zdejmij nadwozie i zamontuj antenę, tak jak jest to pokazywane.
First, take off the body shell and mount the aerial tube as shown.
Nigdy nie używaj samochodu z krótszą anteną.
Never run the car with a shortened aerial. For proper operation of the radio, a fully extended aerial is vital.
Dla pełnej kontroli nad samochodem konieczna jest antena pełnej długości. Aby zabezpieczyć montowanie anteny, można użyć kropelki kleju typu superglue.
To secure the tube in its mount, you can apply a very small amount of super glue.
Przed każdym użyciem sprawdź, czy wszystkie śruby są dokręcone, a zwłaszcza nakrętki i zaczepy przy kołach.
Before each run, check all screws are fully tight, especially the wheel nuts and the retainer screws in the wheels.
Sprawdź również, czy nie ma luźnych połączeń w zawieszeniu.
Also check for loose ball links in the suspension.
Akumulatory i baterie. Załaduj akumulatory w samochodzie przy użyciu dołączonej do zestawu ładowarki.
Charge the receiver batteries in the car with the supplied charger.
Ładowanie akumulatorów w odbiorniku zajmie około sześć godzin, więc najlepiej ładować je w nocy.
Charging the receiver battery will take about six hours, so it's best to do this overnight.
Standardowy pakiet akumulatorów powinien po naładowaniu wystarczyć na około pięćdziesiąt minut, czyli tyle samo co jeden bak paliwa.
The standard receiver pack in the car will last for approximately fifty minutes, which is about one tank of fuel.
Zawsze sprawdzaj, czy akumulatorki są w pełni naładowane.
Therefore, always make sure that your batteries are fully charged before every run.
Wyczerpane akumulatory mogą powodować zakłócenia w radiu, co może prowadzić do utraty kontroli nad modelem.
Weak batteries can cause radio interference and you might lose control over your car. Additional battery packs and fast chargers are available as option parts to give you additional runtime.
Dodatkowe pakiety akumulatorów oraz szybkie ładowarki są dostępne jako wyposażenie dodatkowe. Upewnij się również, czy akumulatory w nadajniku są wystarczająco naładowane.
Also, make sure that your transmitter batteries have sufficient power. See the general Getting Started video for more details about batteries.
Obejrzyj część Jak zacząć, aby dowiedzieć się więcej o akumulatorach. System kontroli radiowej. Na początku sprawdź system radiowy i jego zasięg, tak jak pokazano to w prezentacji wideo Jak zacząć.
First, check the radio system and its range, as shown in the general Getting Started video.
Sprawdzimy teraz i ustawimy wbudowany system bezpieczeństwa w Twoim systemie radiowym H P I T F dziesięć.
We will now check and set up the built-in failsafe function of your high-quality H P I T F ten radio system.
Na początku włącz nadajnik i odbiornik.
First, turn on the transmitter and then the receiver. The throttle servo will go to its neutral position.
Serwo przepustnicy ustawi się w neutralnej pozycji.
Teraz otwórz gumową klapkę w obudowie odbiornika, tak abyś mógł widzieć odbiornik.
Now, open the rubber flap in the receiver box so that you can see the receiver, and turn off the transmitter to simulate the loss of the radio signal or interference.
Wyłącz nadajnik, żeby zasymulować utratę sygnału radiowego lub zakłócenia.
The red L E D on the receiver will now come on to indicate that it has gone into the failsafe mode, and the throttle servo will move to its failsafe position.
Czerwona dioda L E D na odbiorniku zaświeci się, żeby poinformować Cię, że odbiornik znajduje się w trybie awaryjnym. Serwo przepustnicy również przejdzie w pozycję awaryjną.
Use the small blue set screw to adjust the failsafe position so that the brakes are applied, about fifty percent.
Użyj małej niebieskiej śruby, aby docisnąć hamulce do około pięćdziesięciu procent.
Now close the rubber flap and turn the transmitter back on, and the throttle servo will return to its neutral position.
Teraz zamknij gumową klapkę i włącz nadajnik. Serwo przepustnicy wróci do neutralnej pozycji. Hamulce.
Have a quick check of the brakes.
Krótki test hamulców. Postaw model na ziemi z włączonym radiem.
Put the car on the ground with radio turned on.
Kiedy przepustnica jest w neutralnej pozycji, samochód powinien toczyć się bez żadnego oporu.
With the throttle in neutral position, the car should roll freely.
Naciśnij na hamulce, żeby sprawdzić, czy są wystarczająco mocne do zatrzymania samochodu.
Apply the brakes and check that the brakes are strong enough to stop the car.
Możesz ustawić hamulce poprzez dostosowanie cięgna.
You can adjust the brakes by turning the end of the throttle linkage.
Paliwo.
H P I gasoline engines are two-stroke ignition engines, which run on standard unleaded gasoline or petrol mixed with two-stroke oil.
Silniki H P I są silnikami dwusuwowymi, które działają na zwykłe paliwo bezołowiowe lub benzynę zmieszaną z olejem do silników dwusuwowych. Zawsze postępuj zgodnie z zasadami bezpieczeństwa zawartymi w instrukcji samochodu, jak również w ulotce dołączonej do paliwa lub oleju do dwusuwów.
Make sure that you follow all the safety guidelines provided in the manual of your car or that come with the fuel container, the gasoline, or the two-stroke oil. Wear suitable protective gloves and safety glasses.
Każdorazowo używaj odpowiednich rękawic oraz okularów ochronnych. Nigdy nie używaj paliwa w budynkach.
Never handle the fuel inside any building. Only use approved containers.
Korzystaj tylko z certyfikowanych pojemników. Olej do dwusuwów jest bardzo ważny do utrzymania właściwego smarowania wewnątrz silników.
The two-stroke oil is very important for the correct lubrication of the engine.
Używaj tylko najwyższej jakości w pełni syntetycznego oleju do motocykli wyścigowych, dostępnego w każdym sklepie z artykułami dla motocyklistów, lub oryginalnego oleju H P I dla dwusuwów.
Only use high-quality, fully synthetic two-stroke oil for racing motorcycles, which is available from all motorcycle shops, or the original H P I two-stroke oil.
Nigdy nie używaj żadnego oleju mineralnego lub taniego oleju do kosiarek lub przycinarek.
Never use any mineral motor oil or cheap oil for lawnmowers or trimmers, because using the wrong oil could damage the engine.
Korzystanie z tych olejów może uszkodzić silnik. Odpowiednią mieszanką benzyny z olejem jest dwadzieścia pięć do jeden.
The correct ratio for mixing is twenty-five to one for gasoline to oil. Take great care when mixing not to spill any fuel.
Zalecamy szczególną ostrożność przy tworzeniu mieszanki. Upewnij się, że nie rozlałeś paliwa.
Only use approved fuel containers.
Zawsze używaj pojemników posiadających certyfikat. Zwykła dziewięćdziesięciopienciooktanowa bezołowiowa benzyna jest w tym przypadku doskonała do użycia.
Standard ninety-five octane unleaded gasoline works perfectly fine for general use, while a higher octane rating will only give slightly higher performance.
Benzyna o wyższej liczbie oktanowej da tylko niewielki wzrost osiągów. Uzupełnij zbiornik paliwa w Twoim modelu przy użyciu cienkiej rurki.
Now fill up the tank of your car using a thin nozzle.
Kolor mieszanki paliwowej może różnić się w zależności od zastosowanego oleju.
The color of the fuel mix will vary depending on the oil you use. For illustration purposes, the oil used here is red.
Na naszym filmie olej jest koloru czerwonego. Pamiętaj, aby nigdy nie pozostawiać paliwa w baku, kiedy samochód nie jest w użyciu.
Remember to never leave fuel in the car when stored.
Zawsze zostawiaj pusty bak.
Always run the car dry, therefore we recommend that you only put as much fuel in as you want to use.
Dlatego zalecamy wlewać tylko tyle paliwa, ile jest Ci potrzebne do zabawy.
Pełen bak wystarczy na około pięćdziesiąt minut jazdy.
One tank will last for approximately fifty minutes.
Upewnij się, że korek wlewu paliwa jest szczelnie dokręcony.
Make sure the tank cap is screwed on tight.
Uruchamianie silnika.
As the car is brand new and the fuel system is filled up for the first time, you will have to prime the engine with a small primer bulb.
Jako że twój model jest całkowicie nowy, musisz zalać silnik przy użyciu małej pompki.
Press the primer bulb until you see the fuel filling up the primer cap and going into the yellow return tube.
Naciskaj pompkę do momentu, kiedy wypełni się paliwem, które zacznie przedostawać się żółtą rurką powrotną. Kiedy będziesz korzystał z modelu do całkowitego wyczerpania paliwa, będziesz musiał zalać go ponownie przy następnym rozruchu.
When you run the car until empty, you'll have to prime again before the next start. You will not necessarily need to prime the engine every time you want to run the car, but it can sometimes help starting the engine.
Nie ma konieczności zalewania silnika przed każdym użyciem, ale pomaga to czasami przy uruchamianiu silnika.
There is no danger of over-priming the engine.
Nie ma możliwości zbyt mocnego zalania silnika. Teraz jest pora na uruchomienie silnika po raz pierwszy.
Now it's time to start the engine for the first time.
Ustaw samochód na dużej, solidnej podstawie tak, aby koła nie dotykały podłoża.
Place the car on a big solid block with the wheels off the ground. Turn on your transmitter first, then the car.
Najpierw włącz nadajnik, a potem samochód.
The engine normally starts without using a choke.
Silnik powinien zapalić bez użycia ssania.
We'll show you how to use the choke later.
Pokażemy Ci, jak używać ssania później. Zostaw dźwignię ssania w pozycji poziomej.
Keep the choke lever in the horizontal position for now.
Włącz silnik, wykonując kilka energicznych, krótkich ruchów.
Start the engine by pulling the pull starter with quick, short strokes. Never pull the starter cord more than fifty centimeters, as this can damage the pull start.
Nigdy nie wyciągaj linki startera ponad pięćdziesiąt centymetrów. Może to uszkodzić zapłon. Aby wyłączyć silnik, po prostu naciśnij czerwony przycisk Stop.
To stop the engine, simply press the red engine stop button.
Ssanie. Jeżeli masz problemy z uruchomieniem silnika, możesz spróbować użyć ssania.
If you have trouble starting the car, try using the choke.
Ustaw dźwignię ssania w pozycji pionowej.
Move the choke lever to the vertical position.
Pociągnij linkę rozrusznika aż do momentu, kiedy usłyszysz, że silnik prawie odpala.
Pull the pull starter cord until you hear the engine almost starting.
Następnie ponownie ustaw dźwignię ssania w pozycji poziomej.
Then move the choke lever back to the horizontal position and try starting the engine again.
Spróbuj uruchomić silnik ponownie.
It should fire right up.
Powinien teraz ruszyć. Pierwsza jazda. Teraz jesteś przygotowany do swojej pierwszej jazdy modelem Baja.
Now we are going to run your Baja for the first time. Make sure the transmitter and receiver are turned on and fully charged.
Upewnij się, że nadajnik i odbiornik są w pełni naładowane. Odpal silnik, tak jak to zostało pokazane wcześniej.
Start the engine again as shown before. The Baja tires are specifically designed for off-road use.
Opony modelu Baja są zaprojektowane do użycia w terenie.
We strongly recommend not to run the car on asphalt or tarmac at high speeds.
Odradzamy jazdę modelem po asfalcie z dużą prędkością.
The first time you run your car, you may want to run it on tarmac at low speeds for a short time, just to familiarize yourself with the steering of the car.
Jeżeli jest to twoja pierwsza jazda modelem Baja, możesz przez krótki czas pojeździć nim po asfalcie, aby zapoznać się ze sterowaniem.
Please keep in mind that this is a large-scale model with considerable weight.
Pamiętaj jednak, że jest to duży model, którego waga jest znaczna. Pojedź modelem kilka razy do przodu i kilka razy do tyłu, aż do momentu, kiedy poczujesz, że kontrolujesz w pełni model.
Ride slowly back and forth until you get a feeling for the handling of the car. Then you can take the car off-road.
Następnie możesz zabrać swój model w teren. Duży, otwarty, trawiasty obszar będzie idealny.
A wide open grass field is ideal.
W miarę jak będziesz coraz bardziej zaznajamiał się z modelem i uczył się, jak go prowadzić, możesz stopniowo zwiększać prędkość, żeby cieszyć się w pełni z jazdy.
As you get used to the car, you can start increasing the speed and enjoy driving your H P I large-scale car.